30 czerwca na gali w Łodzi miałeś boksować z Gianlucą Branco. Ostatecznie twoim rywalem będzie Luis Michael Pasqua.
Lukas Paskuda, tak.
Jak usłyszałeś jego nazwisko, pewnie niewiele ci to powiedziało.
No nie, od razu spojrzałem w internet, 16-4, 10 przed czasem, no ale wiadomo z jakimi przeciwnikami. No tak kurczę, nie chcę go obrazić, że taki trochę mniej jak średniak, no nie oszukujmy się, no wiadomo, Branco to nazwisko, długo nie walczył, no ale jednak doświadczenie, dobrze się trzyma jak brat, także ciężka była walka, przeprawa, no ale no wiadomo, no trzeba walczyć.
Jak usłyszałeś nazwisko Branco, to też tak mówiłeś, że chciałbyś trochę lepszego, czyli jak był jeszcze zjazd na tego Pasquę, to co sobie pomyślałeś?
Nie no, to już całkiem, już znowu wracam kurde do korzeni, znowu z leszczami. Nie, żartuję, no co no, tak naprawdę fajnie wyszło, że akurat ten przeciwnik, bo on 29 czerwca miał walczyć także w formie, także w przygotowaniach i tyle w tym dobrego.
Ale on też przed czasem nigdy nie przegrał, więc tanio skórę nie sprzeda. Zresztą on stylem chyba już zupełnie Branco nie przypomina. Jakoś przestawiałeś się mentalnie, taktycznie, specjalnie pod tego nowego rywala?
Nie, tam robię swoje, trenuję ciężko, jest ciężko, wiadomo, największa walka jak zwykle zrobienie wagi, ale tak to jest, nie jest źle, no jest dobrze. Jak u mnie nie jest źle, to znaczy, że jest dobrze, także trenuję ciężko, robię swoje, a wszystko się okaże 30.
Jak byś ocenił jego styl? Jakimś wielkim wirtuozem boksu to on nie jest, ale raczej lubi iść do przodu, lewy prosty, prawy prosty.
Idzie do przodu, ciosy proste, wskakuje sierpem, troszeczkę klinczuję, troszeczkę foluje. Tam w sumie tylko jedna walka była, także tam 12 rund, także dużo też nie mogę powiedzieć. Ja oglądałem ze 3 rundy, także wiele nie mogę powiedzieć, jakoś tak się przeważnie, jakoś tak nie przejmuję się tą walką, ale oczywiście nie olewam też, bo dla mnie wiadomo, nie może być wpadki, tak? Ja wychodzę, robię swoje, będę przygotowany, przygotowuję się, mentalnie jestem nastawiony na zwycięstwo oczywiście i będę starał się pokazać jak zwykle dobry boks.
Masz teraz chyba takich fajnych, różnorodnych sparring partnerów, bo oprócz Krzyśka Pieniasa tradycyjnie doszedł Krzysiek Kopytek, doszedł też Kamil Młodziński.
Tak, młodzi gniewni, młodzi głodni, wiadomo, no oni się dopiero uczą, tak. Dla mnie to jest dobrze, bo świeża krew, tak. Oni chcą coś udowodnić, a ja muszę przeciwstawiać się im, także nie jest źle, jest dobrze.
Próbujesz im pokazać na sparingach, kto tu rządzi?
Nie, ja nigdy nie jestem taki, żeby teraz nie wiadomo co pokazywać. Ja po prostu wychodzę i robię swoje. Czasami to wychodzi lepiej, czasami gorzej, czasami mam kryzys, czasami dobrze się czuję. Jak się za dobrze czuję, to też słabo sparuję, jak mam kryzys, to też słabo sparuję, także te sparingi to takie różnie wychodzą.
10 dni do walki, 9 dni do wagi. Ile brakuje do limitu? Boksujecie w pełnym limicie wagi półśredniej?
Tak, o tytuł 66 600 w obronie, także po treningu teraz można powiedzieć ciężkawym, no to 4,5 kilo, także nie ma tragedii, jeżeli umie, to super.
Pojawił się na twoim prawym ramieniu nowy tatuaż. Mówi, że to jest gladiator.
Macie, pogadajcie sobie, tak, Zakryłem tamtego, kurczę, mojego tygrysa zakryłem sprzed 17 lat, on był 17 lat temu modny, było fajnie. Trochę się wstydziłem już teraz z tego tatuażu, musiałem zrobić coś z tym i tak jak powiedziałem właśnie, że zrobię. 2 dni po walce od razu pojechałem do znanego klubu Azazel, klubu tatuażu w Milanówku, także tam chłopaki mnie ugościli, można powiedzieć obsłużyli, fajnie zakryli tatuaż, także jeszcze będę go po tej walce następny, tak jak powiedziałem, jeszcze będzie następny. Zaraziłem się trochę tym, kurczę, także następna wygrana walka, następny tatuaż.
Mhm. A nie utrudniło to jakoś przygotowań? Tatuaż na prawym bicepsie?
Nie, tydzień wolnego miałem po walce, akurat ten tydzień czasu się wygoiło, także później zacząłem przygotowania i wszystko w porządku jest, także jest dobrze.
Mhm. Nie boksujesz z Branko, ale boksujesz z innym Włochem, tak trochę dalej drążysz ten włoski rynek. Tam być może będzie niedługo ciekawa walka Bundu Zawek. Zwycięzca, rozumiem, interesowałby cię bardzo.
Tak, już żeśmy z trenerem rozmawiali, tak naprawdę po ostatniej walce powiedziałem też, wspomniałem o Bruku, trener też mówi, że nie miałby nic przeciwko, żeby jechać jeszcze. No, nie sądzę, że do tej walki doszło, bo po co ja teraz jestem mu potrzebny, tak, już mnie obił. Teraz jest walka Bundu Zawek, obowiązkowy. Stawiam na Zaweka, nawet we Włoszech. Później Zawek będzie miał jedną dobrowolną obronę i ja za chwilę będę obowiązkowym, także myślę, że też się znowu spotkamy i tak zwane będzie ostateczne rozstrzygnięcie. Pewnie znowu na Słowenii, ale nie ma problemu.
A tym razem dla kogo?
No wiadomo przecież chyba, że dla mnie głupie pytanie, to proszę zmienić redaktora.
Dzięki.
Dzięki.